Mroczny, chłodny wiatr wieje po trybunach, niosąc ze sobą blask dawnej chwały. Dźwięk bębnów, ryk stadionu, to wszystko zniknęło. Stomil Olsztyn, kiedyś gigant, duma regionu, postrach Ekstraklasy. Widziałem wizję, słyszałem głos z zaświatów, szepty o odkupieniu, o wskrzeszeniu legendy. W tym odcinku zanurzymy się w otchłań, żeby wydostać Stomil Olsztyn z piłkarskiego piekła. Na koniec tego odcinka wszystkiego się dowiemy, a mamy na to pięć sezonów, bo tyle właśnie czasu mamy, żeby do stolicy Warmii powróciło piłkarskie imperium. Witajcie w piekle, kochani! Witajcie w drodze, która, miejmy nadzieję, powróci Stomil Olsztyn z piłkarskich zaświatów. Stomil Olsztyn osiągał największe sukcesy w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Choć klub już od szesnastu lat nie powiększył swojej kolekcji o nowe trofeum, ostatnie zwycięstwo odnosząc w dwa tysiące siódmym i tak może być dumny ze swoich dokonań. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym Stomil Olsztyn odniósł jedyne zwycięstwo w polskiej drugiej lidze. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym zespół jako jedyny raz zajął pierwsze miejsce w polskiej trzeciej lidze, a trzykrotnie drużyna z Warmii zajęła w tych rozgrywkach drugie miejsce. W dwa tysiące siódmym drużyna z Stomilu jako jedyny raz zajęła pierwsze miejsce w polskiej czwartej lidze. Trzecia Liga Polska i pierwsza grupa, bo właśnie w takiej klasie rozgrywkowej witamy się z drużyną z Olsztyna. No i co my tu możemy zobaczyć? Pokrótce historię klubu już opisałem. Wiemy, że status finansowy jest w porządku, budżet transferowy to pięćdziesiąt cztery tysiące, a ten płacowy to dwadzieścia dziewięć tysięcy euro. No jeżeli chodzi o ten budżet transferowy, jestem zaskoczony, że w ogóle jakikolwiek mamy. Prognoza mediów to jest na miejsce jedenaste, a nasza reputacja ma tylko jedną gwiazdkę. No zobaczymy, czy na koniec tego odcinka będziemy mogli ją e, poprawić. Tutaj asystent nam podpowiada, że powinniśmy grać cztery cztery dwa, czyli klasyczny futbol, e, być może nawet grę skrzydłami. No zaraz zobaczymy, jak my do tego e, podejdziemy. Cele, plan pięcioletni, no to bardzo fajnie, bo my właśnie w takim horyzoncie czasowym chcielibyśmy zagrać. Mamy uniknąć spadku z trzeciej ligi na koniec obecnego sezonu. No, ja bym postawił sobie jednak bardziej ambitne cele, ale naprawdę, no, drużyna z Olsztyna tutaj wygląda po prostu mm, fatalnie. Zaraz jak spojrzymy na skład, to zobaczymy, czy w ogóle będziemy mieć kim grać, a jak nie, no to y, trzeba będzie coś oczywiście wzmocnić. Mamy po prostu uniknąć spadku, a potem w kolejnych pięciu latach, w kolejnych czterech latach mamy ukończyć e, Drużyna z górnej połowy tabeli. No, średnio to wygląda. A czego żądają nasi kibice? Nasi kibice chcieliby na koniec tego sezonu, żebyśmy zajęli miejsce w górnej połowie tabeli. No i oczywiście, żebyśmy pokonywali Jezioraka, Olimpię Elbląg, Elanę Toruń oraz Zawiszę Bydgoszcz, jeżeli tylko przyjdzie nam się z nimi mierzyć, a oni by chcieli, żebyśmy grali solidny, defensywny futbol. Hmm, bardzo ciekawe. Ale nam ani się myśli grać defensywnie, zwłaszcza że mamy do dyspozycji tak dobrych, ofensywnych piłkarzy. Naszym najlepszym zawodnikiem jest w tym momencie Karol Żwir, ale przy tym piłkarzu jest jeden minus. A właściwie taki, że kontrakt kończy mu się dokładnie za trzy dni i on ani widzi się z nami go przedłużać. A szkoda, bo to jest naprawdę bez w ogóle porównywania z kimkolwiek najlepszy nasz zawodnik. Także jego się pozbywamy. On grałby u nas na pozycji prawego obrońcy, dlatego że po analizie składu uznałem, że najlepszą taktyką, którą będziemy grać, to jest taktyka cztery dwa cztery, czyli tutaj był dylemat między cztery cztery dwa yy, grom skrzydłami, a właśnie cztery dwa cztery, ale z tego co zdążyłem zauważyć, mamy dwóch skrzydłowych, którzy są nieco bardziej ofensywnie usposobieni, więc ta formacja w takiej taktyce wydaje się odpowiednia. Naszym piłkarzem, z którym mam nadzieję, jeżeli zdecyduje się przedłużyć kontrakt, oczywiście ta umowa została już wydana. Zobaczymy, czy tylko Japończyk, tak, bo właśnie takiego Japończyka na czwartym poziomie rozgrywkowym mamy w Olsztynie. Jest to Kentaro Arai. No, jest to szybki zawodnik, który potrafi dryblować, potrafi dośrodkować i naprawdę te mentalne atrybuty również u niego są na odpowiednim poziomie. On grałby na pozycji prawego skrzydłowego, a po drugiej stronie jest Denis Gojko, to jest Polak, dwudziestosześcioletni. No tutaj e, szybkość wygląda rewelacyjnie. E, u niego ta lewa noga także jest bardzo dobra, tak samo jak i prawa, więc gdyby była jakaś tam kontuzja, no to mm, mogą siebie zastępować, e, a właściwie to on może zastępować Japończyka, bo Japończyk już na lewej stronie słabo. Przyspieszenie na poziomie piętnaście, szybkość również piętnaście, więc no miejmy nadzieję, że będzie z niego pożytek. Kilku zawodników jest tu testowanych, będzie kilka transferów, ale o tym będzie mowa za chwilę. Adam Paliwoda. Ci wszyscy, którzy oglądali karierę Zawiszą Bydgoszcz, doskonale pamiętają tego piłkarza, a ja już zapomniałem, że my go e, sprowadziliśmy. No i to jest środkowy obrońca, myślę, że spokojnie pierwszego składu. Dla każdego kreatora kontentu bardzo dużym dowodem uznania wśród osób, które oglądają, jest subskrybowanie kanału, a większość osób, które ogląda ten właśnie, tego nie robi. Także jeżeli mogę mieć do Was serdeczną prośbę, żeby ten kanał zasubskrybować, a także polubić ten odcinek, ten format, który tutaj wprowadzamy, grając pięć sezonów z Stomilem Olsztyn.
Piotr Łysiak to jest napastnik, jego atrybuty są dość zbalansowane, dziesięć jedenaście, no i on wygląda również na zawodnika pierwszego składu, ale oprócz tego, kiedy spojrzymy sobie na naszą taktykę, kilku zawodników testujemy. Poinformuję Was za chwilę, jakie dokonamy wzmocnienia przed pierwszym sezonem. Łysiak nekający napastnik. Tutaj testujemy sobie jeszcze niejakiego Warczyka na skrzydle, ale póki co mamy tego Araja i mamy tego drugiego e, zawodnika Denisa Gojko. E, Jeżeli chodzi o defensywnych pomocników, bo takie będziemy mieć dwie role na tym podwójnym pivocie, to jednego zawodnika chcielibyśmy tu zatrudnić. Poszukujemy także dwóch bocznych obrońców prawych, dlatego że Żwira nie mamy i w rezerwie jest tym krucho. E, Mamy dwóch bocznych obrońców po lewej stronie, a jeżeli chodzi o taktykę, no to tak jak mówiłem, gramy tutaj formacją ofensywną. Jeżeli chodzi o to, co będziemy robić przy piłce, jako że tych skrzydłowych mamy najlepszych w zespole, no to będziemy chcieć, żeby ta piłka była tam posyłana. Jako że piłka będzie do skrzydeł, to żeby zrobić tam więcej miejsca, to rozpiętość ataku została zastosowana wąsko. Mamy niskie dośrodkowanie, bo nasi zawodnicy w ataku nie grzeszą, jeżeli chodzi o strzały z głową. Rajdy między obrońcami, no bo jesteśmy, no jeżeli chodzi o przewidywania mediów, bookmacherów, tak środek, a nawet trochę niżej w tabeli, więc te rajdy obrońcami powinny tu się fajnie spisywać. Będziemy próbowali gra-, grać kontrpressingiem, a także konterką, podanie do środkowych obrońców, piłkę będziemy wybijać krótko. Zdecydowałem się na średni blok, agresywny odbiór piłki. No nic, przechodzimy do okna transferowego. Szukamy dwóch bocznych prawych obrońców. Pierwszym z nich jest Bartłomiej Gliniak. To jest zawodnik, którego pozyskaliśmy za darmo. On do tej pory występował maksymalnie w trzeciej lidze, także on również w naszym zespole w takiej klasie będzie grał. No cóż, przyspieszenie jedenaście, szybkość jedenaście. To to są takie no, średnie lub nawet trochę może wyżej, powyżej średniego, tak jak jest to w lidze. Mentalne atrybuty nie wyglądają najgorzej, techniką tak samo nie jest źle. Ma trzydzieści trzy lata, tu jest może pewien minus, ale nam nie chodzi o to, żeby rozwijać młodzież, tylko żeby jak najszybciej awansować do ligi wyżej. A to już jest nasz nowy nabytek, dla którego nawet boiska pierwszoligowe to nie jest żadna sensacja. Defensywny pomocnik, bardzo doświadczony, trzydziestosiedmioletni Marcin Stefanik. Na szczęście zgodził się do nas przyjść, bo negocjacje były burzliwe. Chciał siedemset pięćdziesiąt euro zarabiać na tydzień. Mogliśmy mu zaoferować siedemset. Zgodził się. Atrybuty, no cóż, pracowitość, agresja na poziomie trzynaście dwanaście. Jest dość szybki jak na tak doświadczonego piłkarza, również waleczny. Jeżeli chodzi o technikę, całkiem wygląda dobrze. Na pewno to będzie zawodnik pierwszego Składu i jeżeli możemy popatrzeć w jego statystyki kariery, no to w latach między innymi dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego grał w pierwszym składzie w Puszczy Niepołomice. Potem była trzecia liga Siarka Tarnobrzeg, z którą awansował do drugiej ligi. No na pewno ten zawodnik bardzo nam się przyda. Zawodnik, który może występować tylko na prawym skrzydle, ale nie ma tragedii, bo jeden z tamtych dwóch, o których Wam wcześniej mówiłem, może grać tu i tu. Przyspieszenie czternaście, szybkość czternaście, dośrodkowanie dwanaście, dribbling dwanaście. To są atrybuty, którymi e, gra Ernest Warczyk. Popatrzmy sobie na niego karierę. On poprzednio był zawodnikiem Lechii Tomaszów, czyli ta sama klasa rozgrywkowa. E, zawodnik z województwa łódzkiego, wcześniej była Radomsko oraz Ceramika e, Opoczno. Także no jeszcze do e, zakupu został nam na pewno jeden prawy e, obrońca, a być może jeszcze napastnik. W trakcie przygotowań do sezonu rozegraliśmy mecz z zespołem partnerskim Wisłą Płock i tutaj właśnie e, zawodnicy nafciarzy ładują piłkę do własnej bramki. E, do przerwy prowadziliśmy jeden zero, to już jest czterdziesta dziewiąta minuta. Przerzut do Araja i on tam super uderzeniem, piłka odbija się od słupka Gostomskiego i wpada do bramki. sześćdziesiąta ósma minuta, a my atakujemy dalej. To jest nasz lewy obrońca Jońca. Co on robi z tą piłką? Podaje do Gojko. Ten wtrąca w pole karne i Babunadze, nasz rezerwowy napastnik, strzela do bramki. Gojko po raz kolejny ma szansę zrobić coś w tym meczu i cztery do zera. Tak właśnie przygotowujemy się do rozpoczęcia tego sezonu, a wygrywamy z drużyną. No oczywiście to jest tylko sparring, ale Wisła Płock nie zrobiła w tym meczu dosłownie nic. Następny transfer to pozyskanie Pawła Jachno. On gra na defensywnym pomocniku. Tutaj trochę głębia składu jest spora, ale Stefanik przepłacił to zwycięstwo cztery zero z Wisłą Płock skręceniem stawu skokowego. cztery pięć tygodni, jest to starszy trzydziestosiedmioletni zawodnik, więc poszukamy takiego, który mógłby ewentualnie go zastąpić. Tutaj rzucają się w oczy przede wszystkim te atrybuty mentalne, waleczność czternaście, agresja piętnaście. Poprzednio on grał w Warcie Gorzów Wielkopolski, to jest ta sama klasa rozgrywkowa, a jest wychowankiem Pogoni Szczecin. No i mamy, nie wiem czy komplet obrońców, bo rozglądamy się jeszcze za środkowym obrońcą grającym piłką, ale mamy rezerwowego na prawej obronie, jest to Adrian Wróblewski, trzydzieści jeden lat, także widzicie, że polegamy bardziej na zawodnikach doświadczonych. No atrybuty jego takie średnie można powiedzieć, ale i tak lepsze niż juniorów, których mamy w składzie. Poprzednio występował w Elanie Toruń, oni są, przynajmniej byli, liga jeszcze jedną niżej od nas. W Bytowi Bytów jakieś tam ma epizodyczne występy, jak gdzieś tam e, plątał się w młodym wieku, a tak to nic specjalnego e, o nim powiedzieć nie można. Miejmy nadzieję, że zapisze swoją kartę w Stomilu. Na pozycję napastnika zatrudniamy bardzo ciekawego zawodnika, dwadzieścia dwa lata, czyli on nam się jeszcze może rozwinąć. Dodatkowo gwiazdki potencjału ma na cztery, determinacja na poziomie jedenaście. Co my możemy o nim w ogóle powiedzieć?
On ostatnio w ogóle wychowanek Miedzi Legnica, w której nie zagrał nic, trzy mecze tylko w rezerwach, potem przeszedł do Olimpii Grudziądz, gdzie rozegrał czternaście spotkań i tak naprawdę e, słuch o nim zaginął, my sobie go odnaleźliśmy. E, dribbling ma na poziomie czternaście, wykończenie czternaście i jeżeli chodzi o te, no, jedne z ważniejszych atrybutów na pozycję napastnika, czyli przyspieszenie, szybkość, bardzo wysoko jest również oceniane. Może on nam się rozwinąć. Determinację jedenaście, gwiazdki potencjału na cztery, także zobaczymy, co on w tym sezonie pokaże. Zostało nam jeszcze zatrudnienie środkowego obrońcy i możemy ruszać z pierwszymi meczami. I ostatni z pozyskanych piłkarzy w tym sezonie to jest Przemysław Dwurzyński. Zależy nam na tym, żeby nasi zawodnicy oczywiście byli szybcy, agresywni, bo to wynika z naszej taktyki. Tu mamy agresję na poziomie piętnaście, szyb przyspieszenie czternaście, szybkość dziesięć, tu mogło być trochę lepiej, gra głową czternaście, także Przemysław Dwurzyński, no póki co znajdzie się, no w sumie chyba nawet możemy, tak, możemy zaryzykować z pierwszym składem, także widzimy, krystalizuje nam się tutaj jedenastka, tak będziemy grać w bramce Jakubowski lub Małecki, no nie wiem, zdecydujmy się może na Małeckiego. Po lewej stronie obrony grać będzie Tuleja lub Jońca. Te atrybuty są podobne, ale Jońca ostatnio w sparingach spisywał się naprawdę znakomicie. Niedawno sprowadzany Gliniak będzie po drugiej stronie obrony. Tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o dwóch defensywnych pomocników, będziemy mieć Marcina Stefanika, którego lepszą nogą jest prawa, a tu jeżeli chodzi o Dwurzyńskiego, jest o tyle fajnie, że mamy dwóch obrońców grających piłką, a właśnie ten Dwurzyński gra znacznie lepiej lewą nogą. Dwóch naszych, tak, dwóch niedawno sprowadzonych zawodników będzie na defensywnym pomocniku, także jeżeli chodzi o Stomil Olsztyn, musi tu nastąpić totalna przebudowa, bo no, nie ulega wątpliwości, że jeżeli nie poczynimy tu dużo wzmocnień, my dokonaliśmy chyba pięciu albo sześciu transferów, to nic z tego nie będzie. Jeżeli chodzi o skrzydłowych, no to Warczyk póki co będzie na ławce rezerwowych, zobaczymy, jak on się będzie spisywał. Gojko z Arajem, oni mają miejsce w pierwszym składzie. I jeżeli chodzi o napastników, mamy tutaj właśnie Babu Nadze. On w dwóch sparingach strzelił jedną bramkę, ale no ciężki orzech jest do zgryzienia, bo jest jeszcze ten Zachaczewski, więc ja myślę, że mimo wszystko zaryzykujemy i Zachaczewskiego wystawimy na wysuniętym napastniku, a tutaj Piotra Łysiaka postawimy na tej pozycji. Jeszcze tylko sobie zobaczymy, jak my jesteśmy plasowani w ogóle, jeżeli chodzi o zapowiedź tego sezonu. No to oni typują, byliśmy gorzej notowani, ale dokonaliśmy paru transferów i się trochę podnieśliśmy. Jesteśmy takim zespołem środka tabeli. Jeżeli chodzi o takich zdecydowanych faworytów, kto by tu mógł awansować, to oczywiście są tu rezerwy Legii Warszawa, później już rezerwy Jagiellonii, są również druga drużyna Wisły Płock. Z województwa łódzkiego mamy Lechię Tomaszów oraz G K S Bełchatów. Tak często wspominam o województwie łódzkim, bo właśnie stamtąd pochodzę. Zobaczmy zasady. Jeśli chcielibyśmy awansować w tym sezonie, no to musielibyśmy zająć pierwsze miejsce. Jeżeli chodzi o drugie, to dopiero będziemy wtedy występować w barażach. A teraz pora zobaczyć, co zmieniło się w sztabie szkoleniowym. Nie mieliśmy asystenta i e, człowiekiem, który będzie nam pomagał, będzie Holender i to z jakim doświadczeniem? Harry van der Laan. Byłem w szoku, że on w ogóle chciał z nami rozmawiać, ale zobaczyłem, że jest zainteresowany. No to zaryzykowaliśmy, napisaliśmy do niego maila i odpowiedź była naprawdę pozytywna. W latach dwa tysiące szesnastym dziewiętnastym był trenerem Excelsioru. W przeszłości trenował również Den Bosch. Ostatnio jako asystent związany był z Montfordem, oni są gdzieś tam nisko, nisko w Holandii. No ale co my możemy o nim powiedzieć? Ocena umiejętności potencjału zawodnika dziesięć jedenaście, kierowanie tutaj zespołem czternaście, więc bardzo fajnie to wygląda. Nie mieliśmy również dwóch scoutów, dlatego na tej pozycji, no tutaj ocena umiejętności dziewięć dziesięć mniej więcej. Możemy skautować tylko Polskę, ale mamy tutaj człowieka, który o Bałkanach wie prawie wszystko. Nie wiem, czy uda nam się kogoś stamtąd, no nie wiem, czy sprowadzić, ale po prostu zeskautować. Mamy jeszcze Łukasza Stupkę, jeżeli chodzi o scouting. W przeszłości dyrektor sportowy Widzewa w latach dwadzieścia jeden dwadzieścia, był również głównym scoutem Niecieczy. Adaptacja na poziomie dwadzieścia, no i ta ocena umiejętności potencjału, tak jak mówiłem, tutaj jest po dziewięć. Jednego skauta nam podkupili, Motor Lublin, głównego skauta w dodatku. E, dlatego, o, to jest właśnie ten Daniel Dąbrowski. Dostaliśmy rekompensatę kilka tysięcy euro, no ale oczywiście musieliśmy sprowadzić jego następcę i bardzo dobrze, że poszedł. Nie dość, że na nim zarobiliśmy, to on jeszcze oceny umiejętności i potencjału miał pięć, a zdolność do adaptacji to nie wszystko, więc musieliśmy kogoś sprowadzić. No i cóż, ocena umiejętności potencjału tylko siedem, ale to jest Maciej Żurawski, to są jego kontakty, to są te znajomości, które zdobył już w Polsce i Szkocji, chociaż wiedzę ma mm, bardzo dużą, jeżeli chodzi o Polskę i kraje ościenne. Były scout Wisły Kraków, oczywiście wieloletni piłkarz, także zobaczymy, jak z panem Maćkiem współpraca będzie nam się układać. A teraz zobaczmy pierwsze mecze, jak wystartowaliśmy na początek tego sezonu. Bramy piekieł zostały otwarte, a my wychodzimy z zaświatów. To jest mecz, gdzie w rundzie wstępnej Pucharu Polski graliśmy z Sandecją na wyjeździe i Zachaczewski, ten właśnie młody zawodnik o tak niepewnych atrybutach innych niż przyspieszenie, szybkość oraz dribbling, strzela na jeden do zera. Potem Borkowski, był Flis, nie trafił, ale potem jeszcze piłka odbiła się od y, poprzeczki i tak wygrywamy ten mecz. Przechodzimy do pierwszej rundy Pucharu Polski, czyli tego, co zarząd od nas oczekiwał. A ponadto w pierwszym inauguracyjnym meczu wygraliśmy dwa zero z Unią Skierniewice, która w tym spotkaniu oddała tylko dwa strzały. Zobaczcie, jak wysokie były nasze pozycje. Kolejnym spotkaniem było mecz znowu na wyjeździe, gdzie graliśmy z Pelikanem i Pelikan także nie mógł nic zrobić, a my oddaliśmy prawie trzydzieści strzałów. Średnia pozycja Pelikana, nikt nie jest nawet na naszej połowie. Między tymi dwoma spotkaniami był jeszcze mecz nieudany. No tutaj niestety Naprawdę było nam bardzo, bardzo ciężko, dość nietypowa formacja, my gramy wąsko, więc to nam chyba przeszkodziło osiągnąć tutaj dobry wynik, a najbardziej to, że Denis Gojko, nasz super skrzydłowy, niestety dostał czerwoną kartkę i od pięćdziesiątej szóstej minuty musieliśmy radzić sobie bez niego. Kiedy on schodził, był remis, a potem straciliśmy dwa gonie, gole i niestety to spotkanie przegraliśmy. Następny mecz to wygrana dwa zero ze Świtem Nowy Dwór. Tutaj oczywiście również byliśmy drużyną lepszą. W Pucharze Warmińsko-Mazurskim w drugiej rundzie gładko pokonujemy Węgorię Węgorzewo, a niestety na wyjeździe, gdzie no mecz taki można byłoby powiedzieć nawet nie remisowy, no z naszą przewagą G K S Bełchatów miał po prostu szczęście, strzelili bramkę z rzutu karnego i niestety przegraliśmy ten mecz, ale byliśmy plasowani w środku tabeli. W tym momencie po pięciu kolejkach mamy dwa punkty straty do Mławianki, a kiedy popatrzylibyśmy na tabelę oczekiwanych goli, to powinniśmy być na miejscu pierwszym. No czy ktoś mógł liczyć na lepszy start? Nasi kibice nie mogli wymarzyć sobie lepszego rywala niż tego, którego mieliśmy w pierwszej rundzie Pucharu Polski. Zawisza Bydgoszcz na wyjeździe. No niestety, pierwszą bramkę straciliśmy my, drugie trafienie również. Co się działo później? Arai, to już jest trzynasta minuta. Stefanik właśnie go dojrzał i po długim rogu bramkarza strzelamy na dwa do jednego. Teraz już mamy trzydziestą trzecią minutę. Troszeczkę mocno sobie to tempo o podkręcimy. Idziemy za ciosem i zdobywamy kolejne trafienie. Mamy już dwa do dwóch, gdzie już się zanosiło na początku meczu, że się po prostu z tych szybkich dwóch trafień nie podniesiemy. Dwurzyński, zobaczcie tylko to podanie w pole karne i bramka! Ależ błąd bramkarza, nie wiedział, że ta piłka leci w światło bramki. A my dalej atakujemy doliczony czas gry i strzelamy kolejnego gola. Tym razem Paliwoda strzela bramkę. Zawisza nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Szramlowski strzela, ale nic im to nie dało, a my awansujemy do drugiej rundy jeszcze. Zobaczcie, rzut rożny. Tutaj będzie jeszcze jedna akcja i Zachaczewski, nasz młody napastnik, strzela bramkę, a my w drugiej rundzie Pucharu Polski mierzyliśmy się u siebie z Radomiakiem, więc pora zapełnić stadion w Olsztynie. Końcówka pierwszej połowy. Jesteśmy właśnie w Olsztynie. E, drużyna Radomiaka łatwo weszli w pole karne, no i Wagner niestety pokonuje. Czterdziesta trzecia minuta. Ta połowa się jeszcze nie skończyła. My ruszamy tutaj z akcją. Zachaczewski zszedł nieco bardziej na skraj pola karnego i Jachno, nasz defensywny pomocnik, strzela. Jest jeden jeden, a to już dogrywka. Uwaga, uwaga, co tu się będzie działo? Czy będą tu jakieś gole, czy będą rzuty karne? No Małecki. Małeckiego w ogóle zdjęliśmy w połowie rozgrywek, dlatego że no bardziej nam przeszkadzał niż pomagał i naszego rezerwowego bramkarza wprowadziliśmy, a Flis takim oto strzałem doprowadza do rzutów karnych. Mamy konkurs jedenastek, nie będziemy ich sobie oglądać, ale tak jak widzicie tutaj zakończyło się to dwa do dwóch. No niestety to spotkanie przegraliśmy, ale mieliśmy znacznie więcej sytuacji. trzydzieści prawie strzałów, dwa i pół wykreowanego X G.
Trzy stuprocentowe sytuacje. Mieliśmy ogromnego pecha, bo naprawdę Radomiaka szło pokonać, a na tym meczu zameldowało się tylko trzy tysiące czterysta kibiców, a stadion Stomilu mieści przecież, tak mi się wydaje przynajmniej, znacznie więcej ludzi. No tak, szesnaście tysięcy osiemset. No niestety, nie udało się go zapełnić. Znakiem rozpoznawczym dla naszej drużyny w tym sezonie jest między innymi spotkanie takie jak to, gdzie graliśmy w Sieradzu z Wartą. W piątej minucie straciliśmy już bramkę i szybciutko tutaj Stefanik z rzutu wolnego ruszamy do nadrabiania trafień. To spotkanie zakończyło się naszą wygraną cztery trzy, czyli coś podobnie jak F C Barcelona. Jeżeli Stomil Olsztyn w trzeciej lidze, można do tego porównać. Dużo traciliśmy, ale jeszcze więcej strzelaliśmy, a co najważniejsze, strzelaliśmy więcej. Więc tutaj w tym meczu również zdobyliśmy trzy punkty. Taktyka nasza w tym sezonie spisywała się genialnie, nie czyniłem tutaj żadnych zmian. Ta jedenastka, którą nominowałem przed pierwszym meczem, o którym Wam mówiłem, no to nie było tu właściwie nic do zmieniania. Cały czas się jej trzymaliśmy, no chyba że były jakieś kontuzje. Bramkarza zmieniliśmy. Jakubowski niestety, jeżeli chodzi o mm, uniknięte oczekiwane gole, miał to na poziomie minus zero przecinek trzydzieści osiem, także no pewne jest jedno, że na początku następnego sezonu e, trzeba będzie tą pozycję zmienić. A ten sezon skończył się na nas zwycięstwem, awansujemy! Drużyna, która spisywała była na środek tabeli w tym sezonie, Stomil Olsztyn odniósł tylko cztery porażki. Oczywiście jest to najmniej w lidze. Mamy czternastopunktową przewagę nad rezerwami Legii i jeszcze więcej punktów przewagi nad drużyną rezerw Wisły Płock. No po prostu niebywały sezon, kiedy nawet popatrzylibyśmy sobie na te oczekiwane gole. O, w tym momencie nie możemy tego zrobić. E, no okej, ale co by tu możemy powiedzieć? No tyle, że trzema najlepszymi zawodnikami w lidze był Kentaro Arai, nasz prawy skrzydłowy. My go mieliśmy od samego początku. Jego atrybuty troszeczkę nawet uległy zmianie, bo ja widzę, że on ma teraz cztery i pół gwiazdki. I tutaj te strzałeczki minimalnie poszły wyżej. Uwaga, on miał dwadzieścia cztery asysty w tym sezonie i trzynaście bramek, a gdybyśmy przełożyli to na dziewięćdziesiąt minut, no to na przykład dryblingi na mecz trzy przecinek siedemdziesiąt trzy udane, zero przecinek sześć asysty. No, mm, e, po prostu niebywałe statystyki. I po drugiej stronie, no to mnie w ogóle nie dziwi, dlatego właśnie graliśmy bokami, dlatego graliśmy wąsko, żeby te boki po prostu mogły być przez nas eksploatowane. trzydzieści dwa gole Denisa Gojko, no przecież rzadko który napastnik może pochwalić się taką formą i piętnaście asyst. E, no, X G na poziomie niecałe dwadzieścia pięć, a on strzela tutaj trzydzieści dwie bramki. Trzecim najlepszym zawodnikiem był Zachaczewski. Zobaczcie, co się dzieje, jeżeli sprowadzicie do waszego klubu grającego na niższej klasie rozgrywkowej gościa, który ma prędkość trzynaście, szybkość dwanaście, wykańczanie akcji trzynaście i jeszcze dołoży do tego dribbling, to naprawdę macie zawodnika takiego, który strzela wam trzydzieści pięć bramek, a oczekiwane gole na dziewięćdziesiąt minut to jest na poziomie bardzo wysokim, zero przecinek siedemdziesiąt siedem, dwadzieścia siedem procent strzałów które on strzela, wpada w światło bramki. Królem strzelców właśnie został on, ale nie było łatwo, bo o jedno trafienie pokonał tylko Piotra Karłowicza z Mławianki. Najwięcej asyst tutaj akurat nie miał on sobie równych. Miał Kentaro Arai, nasz cudowny Japończyk. Zobaczymy, ilu zawodników uda nam się z tej ekipy zatrzymać, także będziemy szykować się do drugiej ligi. No po prostu niebywałe. Nie sądziłem, że tak wszystko się to tutaj potoczy. Stomil Olsztyn daje już tutaj o sobie znać, a dałby jeszcze większy rozgłos w Polsce, gdybyśmy pokonali ten nieszczęsny Radomiak. Tak mało brakło, ale to nie koniec sukcesów w tym sezonie. Zobaczcie tylko, jakie mieliśmy tutaj pasy. No, jeżeli byśmy się cofnęli do dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie z rezerwami Jagiellonii wygraliśmy jeden zero, potem była, no od tego spotkania zaczęliśmy wygrywać, mieliśmy pasję, pasę prawie dziesięciu zwycięstw z rzędu, po siedem goli, po sześć goli. No, strzelaliśmy po prostu niemiłosiernie, a to wszystko przypieczętowaliśmy wygraną w Pucharze Warmińsko-Mazurskim. W finale pokonujemy Znicz Biała Piska cztery do dwóch. Znacznie, znacznie tutaj e, no, większa nasza przewaga. Zobaczmy, który ze środkowych obrońców w tym sezonie spisał się lepiej. Czy był to Dwurzyński, czy Paliwoda? No, te oceny może sobie tutaj e, zostawmy, ale popatrzmy, jak to wygląda na dziewięćdziesiąt minut. No cóż, Dwurzyński, e, wygrane pojedynki główkowe tak sobie. No, musimy wziąć to pod uwagę, że oczywiście nasze posiadanie było e, piłki wysokie, więc te statystyki defensywne tak samo nie będą e, nie wiadomo jak dobre. No, Paliwoda też sześćdziesiąt cztery procent. No, ale mówię, to może wynikać z posiadania. Zobaczymy, przypatrzymy się. Na pewno będziemy robić mega duży scouting o tym wszystkim, o tym, co się wydarzy w drugim sezonie, na początku tego sezonu i na koniec, jak on się skończy w kolejnym odcinku, który mniej więcej w skali tygodniowej, tak żebym mógł to wszystko dopracować, żebym mógł to wszystko dograć, się pojawi. Zobaczmy na naszych bocznych obrońców. Gliniak, no jedna asysta, cztery asysty, jeden gol. Tutaj mogłoby być trochę lepiej. Oczywiście w większości naszych piłkarzy kończą się umowy, bo tym zawodnikom nowym podpisywałem na rok, ale praktycznie całemu składowi kończą się tutaj umowy. No ta, te statystyki tutaj jego nie były złe. Zobaczmy, jak to wyglądało po drugiej stronie. No tutaj wyglądało to niebo lepiej. Uwaga, Mateusz Jońca. Nie byłem do końca przekonany, czy on w ogóle będzie grał w pierwszym składzie i całe szczęście, że go wystawiłem, bo ten typ miał szesnaście asyst. <laughs> Haha! szesnaście asyst. Jak to w ogóle brzmi? E, popatrzmy na Stefanika, zawodnika, którego sprowadziliśmy. sześć bramek i jedenaście asyst. No po prostu cudownie się przegląda takie statystyki. Chciałoby się ich widzieć Więcej, wszystkie nasze założenia taktyczne, wszystko funkcjonowało tu po prostu na medal i możemy sobie zobaczyć, jak jeszcze Łysiak tu wygląda. dwadzieścia trzy gole i jedenaście asyst. No oczywiście jego tutaj pozycja była bardziej, e, jeśli chodzi o pressing e, nękającego napastnika. Tak wyglądał sezon pierwszy. Stomil Olsztyn awansuje do drugiej ligi. Na szybko sobie tylko zobaczymy, z kim my w tej drugiej lidze, Betclic druga liga, y, będziemy się mierzyć. Tu są takie ekipy jak, no nie wiemy, czy będzie Wieczysta, czy awansuje, bo ona będzie grała w barażach, ale na pewno będzie to Polonia Bytom, mamy Zagłębie Sosnowiec, mamy Hutnik Kraków, mamy Olimpię Elbląg, będzie z kim się mierzyć. Zapraszam na kolejny odcinek, drugi sezon. Stomil Olsztyn wychodzi z otchłani z wielkim diabelskim kopytem. Pozdro!